Najczęściej popełniane błędy przy wyznaczaniu celów, które chcesz uniknąć. Z tej strony Ewelina Gawłowska z platformy Sukces z Pasją, gdzie przynosimy Tobie najnowsze rozwiązania ze świata rozwoju. Dzisiaj chcę podzielić się z Tobą trzema krokami, co zrobić, żeby nie popełniać tego błędu i nie przepisywać celu z roku na rok. To był kiedyś mój problem, ponieważ cele, które pisałam, okazały się, nie miały nic wspólnego z moimi wartościami. Cel, który nie ma nic wspólnego z naszymi wartościami, nie będzie nas motywował, nie będzie dla nas ważny i dystraktory, to wszystko, co się pojawia dookoła, będzie świetnym pretekstem, żeby nie osiągnąć celów, tylko żeby przestać i zrobić coś innego. Wiesz, o czym mówię? Kiedy w połowie czegoś schodzisz ze swojej ścieżki, którą wyznaczyłaś i sprawdzasz co sobie na social media, co jest w internecie. Dzieje się dlatego, ponieważ ten motywator po prostu nie istnieje. Więc pierwsza rzecz to jest wizja, która jest połączona z Twoimi wartościami. Pierwsza rzecz. Więc usiądź gdzieś w miejscu, gdzie możesz na chwilę się zastanowić i zadać sobie pytanie, co jest dla mnie ważne? Co chciałabym osiągnąć długoterminowo w moim życiu, jeśli chodzi na przykład, zaczynając od pierwszej sfery życia, mój styl życia, lifestyle. I przejdź sobie przez każdą sferę w moim zdrowiu, w moim związku, w moim rozwoju, w moim biznesie, w finansach. Co jest dla mnie tak naprawdę ważne w całokształcie mojego życia, co naprawdę chcę osiągnąć. I to jest pytanie, które chcesz zapytać i zadać sobie to pytanie z zamkniętymi oczami, może dotknąć swojego serca, żeby po prostu połączyć się ze sobą. Zapomnij o tych wszystkich sugestiach, o tym całym zgiełku reklamowym, który widzisz dookoła. Czego Ty chcesz? To będzie Twoja prawdziwa wtedy wizja. Czego pragnie moje serce? I na przykład dla mnie bardzo ważne, jedną z najważniejszych wartości jest wolność. Wolność wyboru, wolność miejsca, wolność czasu, wolność finansowa. Uwielbiam podróżować, dlatego wolność miejsca, styl życia chcę mieć, gdzie mogę mieszkać w różnych miejscach i pracować z różnych miejsc świata. W związku z tym od razu mi się to połączyło z tym, co mogę robić. Aha, to w związku z tym nie mogę pracować w jakimś jednym miejscu gdzieś w biurze, tylko muszę stworzyć taki lifestyle, taki styl życia i biznes, który pozwoli mi pracować dosłownie z tego narzędzia. Z laptopa. Mój styl życia, moja praca z laptopa. I tutaj przechodzimy do drugiego kroku, klarowność. Więc jak już masz wizję połączoną z wartościami, czego pragniesz, klarowność. Co jest dla Ciebie, jakie elementy w tym wszystkim są dla Ciebie ważne w Twoim stylu życia? Co musi się pojawić w Twoim stylu życia? Tak jak ja dam przykład, wolność miejsca. W związku z tym praca z laptopa. I od razu przychodzi do kolejnej sfery, biznes. Łączy się to z moim biznesem, z moją pracą, którą wykonuję. Aha, czyli muszę stworzyć coś takiego, taki biznes, który pozwoli mi wykonywać to właśnie z laptopa. Czyli będzie to platforma online, gdzie będę przez nią sprzedawać moje produkty. W moim przypadku jest to wiedza.
I to się łączy znowu z drugą rzeczą, z następną sferą, rozwój. Aha, żeby to oferować, taki biznes budować online, muszę nauczyć się szeregu rzeczy. Klarowność pojawia się w każdej sferze od razu. I dopiero wtedy piszemy cele. Dopiero wtedy zaczęłam pisać cele, ok. Więc cel, najpierw wykonalny cel, strategia. Od czego muszę zacząć tu i teraz w tym momencie? Ponieważ cele bez strategii działania są tylko marzeniami. Cel musi mieć strategię działania, co zrobisz. I nie co zrobisz kiedyś tam, tylko dzisiaj. Pierwszą rzecz, którą mogę zrobić dzisiaj. Jeśli zaczynasz na przykład, tak jak ja zaczynałam biznes online, chciałabym nauczyć się, jak prowadzić biznes online, w ogóle jak otworzyć platformę, jakie umiejętności mi są potrzebne. Więc wypisałam umiejętności, którymi najpierw się zaczęłam zajmować. Więc codziennie był wyznaczony priorytet, żeby odhaczyć mój tygodniowy cel nauczenia się choćby nawet marketingu internetowego. I ten tygodniowy cel był moim miesięcznym, a miesięczny kwartalnym, aż w końcu powstał mój dziennik sukcesu, który składa się z celów kwartalnych. I kwartalny cel, jak możesz sobie wyobrazić, z tego składa się moje roczne cele i one doprowadzają do konkretnej wizji. Więc to jest coś, co pomogło mi w końcu osiągać cele, a nie przepisywać je z roku na rok, ponieważ one stały się spójne z moimi wartościami, a w związku z tym ja byłam motywowana, jestem motywowana od wewnątrz. Nie potrzebuję wtedy żadnej motywacji z zewnątrz. Naprawdę to działa, stosuję to do dzisiaj. Jeśli Ci się podoba, napisz w komentarzach, co Ciebie najbardziej motywuje, jak Ty siebie motywujesz, jakie Ty masz inne może metody tego, żeby działać i utrzymać swoje skupienie. Jeśli Ci się podobało, to daj łapkę do góry i do zobaczenia w kolejnym odcinku.